Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiejszy vlog jest z wycieczki do zachodniej części mojej wyspy Hokkaido. We wrześniu 2020 roku z rodziną pojechałem zobaczyć mojego młodszego brata, który mieszka w Sapporo i przy okazji pozwiedzaliśmy. Jedziemy z Sapporo na północ, linią brzegową. Niedaleko Sapporo jest miasto Ishikari z portem i wtedy był akurat sezon na łososie. Byli wędkarze. Była piękna pogoda i morze wyglądało bardzo efektownie. Taką przyjemną trasą jedziemy na północ, póki czas pozwala. Jest to Atsuta, część miasta Ishikari. Tą zimą był dwumetrowy śnieg, ale latem nie wygląda na tak zimne miejsce. Ta trasa nazywa się Ororon Line i jest popularna wśród motocyklistów. Ororon to odgłos nurzyków. Piękne ptaki. さっきより青い海が。
運ぶひんやりとした海風を全身で受け止めてじっと見つめ続ける水平線を宙を舞う
W 2 godziny można dojechać do miasta Rumoi, ale tutaj nic nie ma. Najpierw pojechaliśmy do punktu widokowego. Widać, że Rumoi to nie jest duże miasto, ale morze miało naprawdę piękny kolor. Akurat odcinek między Sapporo a Rumoi był pełen samochodów, bo to był długi czterodniowy weekend i ze względu na ładną pogodę wszyscy pojechali na przejażdżkę. Na północy od Rumoi woda morza miała dwa kolory, ze względu na wcześniejsze opady deszczu. Ciekawie to wyglądało. Miejscowość Obira. Tutaj była plaża, ale nikt nie pływał, bo we wrześniu na Hokkaido morze jest bardzo zimne.
Potem jest Tomamae. Ta miejscowość jest znana z tego, że w 1915 roku niedźwiedź zabił 7 osób i jeszcze zranił 3. Jednak widziałem, że niedźwiedź jest teraz symbolem miejscowości i są nawet tablice ze słodkimi misiami. Tutaj już pojawiają się dwie wyspy, Teuri i Yagishiri, które są rajem dla ptaków. Można tam popłynąć promami, ale nie mieliśmy czasu. Chciałbym kiedyś tam popłynąć i zobaczyć wyspę Teuri pełną nurzyków.
世界がいつも時代を超え、ここでは生き続けている。
I dojeżdżamy do Haboro, właśnie stąd kursują promy. Nie jest to duże miasto, ale jest duże jak na Ororon Line. Jest około 7000 mieszkańców. Niestety nie mieliśmy już czasu i dalej nie mogliśmy pojechać, więc pojeździliśmy po Haboro i się wróciliśmy. Wracaliśmy inną trasą i tutaj były piękne złote pola ryżowe. To była naprawdę przyjemna wycieczka. Nie było jakichś znanych miejsc, ale cały czas były ładne widoki. Cieszę się, że akurat wtedy była piękna pogoda. A teraz będzie druga część filmiku. Pokażę wam miejsca, które zobaczyliśmy na trasie powrotnej z Sapporo do domu. Tego dnia wyjechaliśmy z Sapporo i najpierw pojechaliśmy do miasta Yubari, 60 km od Sapporo. Jest to miasto górnicze, które kiedyś liczyło 120 tysięcy mieszkańców. Jednak po zamknięciu kopalni gospodarka upadła i dzisiaj mieszka mniej niż 10 tysięcy ludzi i nawet pociągi już nie dojeżdżają. Jest to typowy przykład nieudanego miasta. Dzisiaj miasto próbuje się odrodzić jako miasto o małym rozmiarze, przenosząc funkcje i ludzi do centrum. Ludzie przyjeżdżają do Yubari zobaczyć albo smutne widoki, albo wielką tamę, w której zatopili jedną dzielnicę. Zależnie od poziomu wody widać niektóre konstrukcje, ale nie wiem, czy wtedy było je widać, bo nie wiedzieliśmy, że jest to dalsza część tamy, a nie to miejsce, co teraz pokazuję. Jednak było ładnie, bo na wodzie odbijały się chmury i góry.
W 2021 roku udało mi się zobaczyć tę konstrukcję, więc czekajcie na relację. Jedziemy dalej. Kolejnym punktem jest Kanayamako, czyli jezioro Kanayama. To też jest tak naprawdę tama, a właściwie jezioro, które powstało w wyniku zbudowania tamy. Wygląda jak naturalne jezioro. Tego dnia naprawdę ładne było odbicie. Tutaj jest pole kempingowe i dodatkowo zimą na zamarzniętym jeziorze łowi się małe rybki wakasagi. Chyba w większości jezior na Hokkaido mieszkają te rybki i też większość zamarza zimą, więc to nie jest tak, że jezioro Kanayama jest jakieś wyjątkowe. A to jest Karikachi-toge, górska trasa między środkową częścią wyspy a równiną Tokachi. Fajne widoki. Wysokość wynosi 644 metry. To koniec filmiku. Nagrywałem to wszystko tak przy okazji i nie ma ani kawałku profesjonalizmu, ale po prostu chciałem się podzielić ciekawymi miejscami, bo sam je lubię.
傘を畳み空を見上げてみると、光の雨が僕に降り注いでいる。頭を覆ってた。